Cześć. Czy wiesz, co to jest lifehack? Jest to ogólna nazwa sposobów i trików używanych do ułatwiania sobie życia, w szczególności przez programistów, którzy próbują przenosić idee i koncepcje informatyczne na codzienne życie. Jak ja, jako pisarz, sobie radzę z lifehackiem i stosuję w swoim przypadku? Zobacz sam. Oto taca kuchenna, drewniana, którą zazwyczaj podajemy jakieś posiłki, napoje dla gości. A ja tą po prostu zamieniam tak. Tacę drewnianą odwracam do góry nogami i kładę na nią laptopa. Przez to mam super podwyższenie i wygodniej mi się na nim pracuje i pisze. A z drugiej strony mogę też taką tacę wziąć sobie na nogi, ponieważ od spodu ona z drugiej strony także zaczepi mi się za kolana i jednocześnie laptop nie będzie tak mocno przy rozgrzanym procesorze działał na nogi. Polecam.